Dzień dobry, dzień dobry, witam. Ostatnio były filmy o czym? O ogrodzie. Więc przyszedł czas na film sprzedażowy. Zostało jeszcze trochę roślin. Zostały fajne okazy, ale wiele fajnych też już zeszło. Nie ma, widzicie, puste przestrzenie. Pusty plac się robi powoli. Ale coś tam jeszcze każdy dla siebie znajdzie. Słuchajcie, no duży wybór, mimo wszystko, duży wybór juki rostraty. Takie okazy jak te. Naprawdę fajne. Grube pięki. Tak może na filmie nie widać, ale niektóre są bardziej zielone, niektóre są bardziej niebieskawe. Ciemniejsze, jaśniejsze. To tak o, teraz widać. Tutaj mamy taki pakiet 800 zł, nie? 800 zł za takie rostraty. Spróbuję tutaj coś pomniejszyć trochę, żeby było lepiej widać. Tak więc lecimy po kolei. 8 stówek za takie rostraty. Tu mamy 8 stówek. Tu mamy takie za 700 zł. I zostało kilka sztuk. Kilka takich ładnych, fajnych sztuk. Fajne pieńki, widzicie, za 500 zł. 5 stówek. Trawy drzewiaste Dasylirion longissimum. Tutaj takie podwójne są za 700. Zostały dwie sztuki, trzy sztuki. Trzy sztuki zostały takich za 700. Mamy ze 1200 już takie, zobaczcie. Takie konkretne, widoczne pnie. Tutaj mamy 1500 zł. 1500. Ta również 1500. Zobaczcie. Dasylirion longissimum, wiadomo, nie lubi wilgoci tej zimowej. Zawsze to zaznaczam, bo lato to jest lato, czy tam wiosna. Natomiast zimą lubi sucho, także więc wytrzymuje fajne temperatury, dosyć odporny na niskie temperatury, około minus 10, a nawet i więcej, jeżeli jest zimowany w pomieszczeniu nieogrzewanym. Natomiast no, ja preferuję uprawę w donicy. I mamy jeszcze tutaj takie okazy za 3000 zł. Cyk. No i tutaj naprawdę coś pięknego. 4300 zł. On ma około 2 metrów łącznie z tym, ale pień jest niesamowicie gruby. Co jeszcze? Została jedna jubaea. Została jedna jubaea. Ktoś chętny na taką jubeę?
Jubaea ma też około 2 metrów wysokość całkowita. Fajny, fajny, gruby pieniek. Dobrze ukorzeniona roślina. 2400 zł. Zostały dwie ostatnie butie kapitaty. Po 1800 zł są też grube, zdrewniałe pnie. Dobrze ukorzenione, bo to widać już po donicach, jak powoli tam korzenie wychodzą. Co jeszcze za koleją? Parę trachycarpusów, 7 stówek. <clears throat> Kilka trachycarpusów, 8 stówek. Tutaj jakieś rezerwacje. 4 sztuki takie za 900 zł i 3 sztuki takie za tysiaka zostały. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Juki rostraty. Juki rostraty około 2 metrów mają, a ta ma nawet jeszcze raz, dwa, trzy głowy. Się tak rozdzieliła. Naprawdę pięknie wygląda. Niebieskawa taka. Zresztą te również. 3000 zł. Grube, wysokie pnie. Piękne, piękne rośliny. Sami zobaczcie. Takie roztratki za trójeczkę są do wyrwania jeszcze. 2400. Takie tutaj oto rostraty. 2400 za takie rostraty. O, tutaj jest za dwójeczkę, patrzcie. O ta właśnie. Ta? Ta będzie. Nie wiem, czy tak będzie to bardzo dobrze widać. Spróbuję coś tu oddalić jeszcze, ile się tylko da. Dobra, i tutaj mamy za dwójkę. Przynajmniej 150, jak nie więcej wysokości. Tak więc tutaj mamy za dwójeczkę też grube, zobaczcie, grube, totalnie grube pnie. O, tak jak tutaj. Grubasek, nie? Dobra, także więc tutaj parę sztuk zostało za dwójkę. Zostało kilka sztuk za 1600 zł, takich jak te. Kilka sztuk za 1400. O, zobaczcie. Piękne, grube. Czupryny w świetnym stanie. No i tutaj. A, tutaj też jest właśnie. Zobaczcie, jaki grubasek. Cały ten rząd, tak jak ten jest, nie? 1400 zł. No i tutaj mamy parę sztuk takich zostało za 1200. Tak więc to by było, jeżeli chodzi o rostraty. Jeszcze są rostraty, które pokażę na dole. Juki gloriozy. Juki gloriozy rozdzielone. Juki gloriozy, które się rozdzielają, tak jak ta na przykład.
Tak jak o, druga taka tam się tworzy, tu jest już trzecia. Zobaczcie, grube, grube pnie, wysokie. No wiadomo, wielkość donicy to jest kwestia ukorzenienia też. Ale jedne donice są większe, drugie są mniejsze. Akurat w tym przypadku tutaj litraż tych donic nie ma większego znaczenia, że na jednej jest napisane tam 45, na drugiej 65. Takie oto Glorioso Lone Star za 9 stówek. Co jeszcze zostało? Rozeszły się Wagnerianusy, ale został jeszcze taki jeden z oferty za 1700 zł. Nie pamiętam teraz wysokości pnia, ale w jednym z postów podawałem, można sobie sprawdzić. Został Wagnerianus za 1300 zł. O ten tutaj. Tutaj ma połamane liście, tak więc nad tym się zastanowię. Oczywiście liście idą, ale tutaj o, widać, były połamane przy transporcie, także tutaj będzie jakaś ekstra cena na niego. Natomiast tutaj mamy o 7 stówek za tego Wagnerianusa. I zostały 4 sztuki takich Wagnerianusów za 550 zł. O, raz, dwa, trzy i cztery. Zostało kilka sztuk Yuki Madrensis. Dwie kwitną. No ale przepiękne są. Przepiękne Yuki Madrensis. Już chyba wspominałem, świetnie się sprawdzają u nas w naszych warunkach. Zimy im nie straszne, wilgoć nawet nie jest straszna. U jednego z klientów w Zielonej Górze już druga zima była bez żadnych zabezpieczeń, nawet bez daszków. Tak więc zniosły bardzo dobrze tę zimę. Także jest kilka sztuk jeszcze Yuki Madrensis. Została jedna Yucca filifera, taka za 8 stówek, ona ma gdzieś ze 150 cm wysokości. Tutaj za tysiaczka są kolejne, ja może stanę dalej. Zostały trzy takie sztuki. Trzy takie sztuki za 1000. One wszystkie są w jednej cenie, nie będę tutaj się rozbijał, zobaczcie. Ta ma grubo ponad 2 metry. Yucca filifera. I ona kosztuje tysiaka, tak samo jak i te jeszcze dwie pozostałe. Co dalej, co dalej? Dalej zostało parę cykasów za 7 stówek. Piękne, zielone, gęste. Część się przymierza powoli do wypuszczania kolejnych kłodzin. Tak więc takie cykaski zostały za 7 stówek. Takie już grubsze. O, to jest już konkret. 900 zł.
900 zł. Te z pomarańczową opaską. Te z fioletową opaską 1100 zł. Zobaczcie, jakie grubasy. Jakie wielkie pnie. Tak? I tutaj te z zieloną opaską tam z tyłu 1400. 1000, tak, 1400 zł. O. No, także te też są fajne. Co jeszcze tam dalej idziemy pokazać? No, jeszcze jest co? Także śpieszcie się, śpieszcie. A, zostało kilka filifer. Stare liście do wycięcia. Natomiast w Waszyngtonie fajne pnie, grube, widoczne. Liście idą. Stare liście będą do wycięcia, ale wiadomo, ja nawet w sprzedaży zostawiam te liście, bo ten pień się fajnie wtedy buduje. Zostały dwie takie sztuki z takim oto pieńkiem za 7 stówek i zostały 4 sztuki. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery czy pięć. Chyba jedna zarezerwowana z tego co pamiętam, tak. 4 sztuki zostały filifery za 600 złotych. Za 600 złotych. Dalej, dalej. O, jak ktoś ma obawy przed tym, żeby kupić dużą palmę, to może sobie kupić taką małą. Mała Chamaerops humilis. Dwa, jeden główny pień i dwa takie ciekawe już odrosty. 400 zł. 4 stówki. Następnie tutaj mamy cerifery. Takie cerifery za 7 stówek. Nie wiem, jak tutaj się ustawić, żeby dobrze było widać. Ale dobra. Tu mamy 7 stówek za ceriferę z odrostami. Taki pieniek. Tutaj już troszkę większy pieniek. Ale też taka cena. Tutaj już trzy takie pnie 1200 zł. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Postaram się tutaj pokazać. Następnie karłatka. Taka karłatka. Taka fajna wysepka, nie? Z tej donicy. Główny pień. Drugi pień jest trzeci, czwarty, piąty. 6 odrostów. Idą jeszcze kolejne. 1500. Tutaj też mamy 1500 zł. O, za coś takiego. 1500 zł. Tutaj też taka wysepka nam została. Też 1500 zł. Stanę dalej. To będzie lepiej widać. Spróbuję ten film zrobić krótszy, ale tak jak wspominałem, algorytm chyba YouTube'a fajnie podbija, jak te filmy mają około 20 minut.
Bo ta oglądalność skacze i to jakby oglądalność była na poziomie 800, 900 wyświetleń, tak teraz grubo ponad 1500, a nawet przekracza 2000. Tak więc tu mamy rezerwację, tu mamy drugą rezerwację i tutaj 1700 zł jeszcze jest taka karłatka zielona z takim oto pniem. Wysokość całkowita grubo ponad 2 metry. No, na dole jakieś tam odrosty się tworzą. Parę sztuk zostało trawy drzewiastej Glaucophyllum za 500. Proszę, jakie pięki. Wiadomo, trawy lubią sucho. Trawy są dosyć wytrzymałe. Tam jeszcze, aha, Walerii miałem pokazać wulkano. Takie wulkano mamy tutaj za 8 stówek. Takie o. I tamto wulkano, takie już w bardziej krzaczastej formie, za 1000 złotych. Za 1000 złotych. O, proszę. Cyk. Kilka małych wulkano zostało za 450 zł. Też fajne pięki, odrosty. Jak ktoś nie chce dużych palm, to a chce sobie urozmaicić jakoś ogród, taras, to może zacząć właśnie od takich wulkanów za 450 zł. Do tego sobie dorzucić tam taką właśnie ceriferkę za 400 zł, jak tamta, i jakąś zwykłą humilis zieloną za 400 i za 1200-1300 zł. Za 1300 zł ma trzy fajne palmy, które można sobie tutaj skomponować w ogrodzie. I co? Co? Aha, dobra. Lecimy dalej. Zostały jeszcze też dwa Tritrinaxy. Trithrinax campestris. 1800 zł. Zobaczcie. To jest w ogóle pnie, jak rogi to jakieś wygląda. Także są dwie sztuki. Zostało jeszcze kilka Hesperaloe parviflora, tak zwana potocznie juka czerwona, bardzo fajnie wytrzymuje chyba wszystkie temperatury u nas i pięknie kwitnie czerwonym kwiatem. Tak więc polecam. A, to chyba mówiłem. Jeszcze trawy drzewiaste na Stylidium Valerii zostały też 4 sztuki takie za 350 zł z takim pniem. I zostały raz, dwa, trzy, cztery chyba sztuki takie za 470 1000 zł. Pień już dużo bardziej widoczny. Już takie konkretnie rozrośnięte są. Strelicje jest jeszcze też raz, dwa, trzy, cztery takie sztuki strelicji. Widzicie, trzeba się było śpieszyć. Jak były po 450 zł z kwiatami, zostały takie, które już przekwitły. To w tym momencie powiedzmy, że nie ma tych kwiatów, to 400. I tutaj kolejne strelicje. Te mają powyżej 2 metrów wysokości. <clears throat> Świetnie nadają się również do latem na zewnątrz, zimą można sobie trzymać gdzieś w salonie. Tak więc te 450 zł. To jest trawa drzewiasta za czwóreczkę. Taka oto piękna, gruba. Pokażę jeszcze tak z takiej perspektywy. Takie większe cykasy. Te są po ile? Po 2,5. Po 2,5 są takie te cykasy jak te. Tutaj ten kosztuje czwórkę. Taki wielki, te też 2,5. To jest rezerwacja. A tutaj też 4000 taka trawa drzewiasta. I tam jest jakieś maluchy takie, widzę. Coś zostało ze strelicji takich. No, jedna nawet z kwiatem jest. To sobie jeszcze tam można przekombinować, przesadzić. 200 zł. 200 zł za takie strelicje. Zostały ostatnie dwie sztuki. I tutaj cykasy po 500. Po 500 zł. Takie fajne pnie. One po prostu tak były posadzone w tych donicach i dlatego są tak krzywo osadzone. Przepraszam, 600. 600. Widzę, że jest 600. Może kiedyś będą 500. Te są po 500. Te są po 500. Te są po 500. Co tu jeszcze mamy? Jubae, wielkie jubae, grube, naprawdę solidne palmy. Szóstkę. Zobaczcie, cyk. Też grubo, ponad 2 metry. Całość około 3 z donicą. A w tym świetle tak wszystko wygląda, jakby pożółknięte było, ale tak nie jest. Natomiast oczywiście tutaj stare liście, no to tak, to tak. Tutaj też o, świetna jubaea. Jeden stary liść do wycięcia. Oczywiście ja tych liści nie wycinam, dlatego żeby się pień tutaj fajnie umacniał. Dobra, przyjechali klienci, tak więc ja zaraz do was wracam za chwilę. No i idąc co tamtym tropem, na czym to stanęliśmy? Stanęliśmy na... bo klienci przyjechali.
Tak więc już tam trochę ubyło. Zostały. Oczywiście dzwonicie, pytacie i tak dalej. Chcecie za 2000 kupić takie rostraty. No to za 2000 widzieliście, jakie są. Te są po szóstce. Te są po szóstce. Ta jest siódemkę. Wielki pień. Zobaczcie. 7 koła. I tutaj te jeżyki takie grubo ponad 2 metry. Sama roślina ma 2. Po 6000. Ta Waszyngtonia sprzedana. Czeka. Stopy słonia. Jakieś tam zostały 3-4 sztuki. Jak ktoś chce, 4 stówki. Co jeszcze? Co jeszcze? Drzewa oliwne. Drzewa oliwne po piątaku. Takie wielkie, stare. Olbrzymie. Następnie tutaj za dwójeczkę. Za dwójeczkę zostało jedno takie, tam jeszcze jest drugie. Drzewo z takimi pniami rozgałęziającymi się. Dużo, dużo, dużo owoców będzie. Jak ktoś kupi, no to też będzie miał taką ekstra frajdę z tego wszystkiego. Bo jeszcze tu widzicie, to wszystko kwitnie. Będzie owocowało. Tak więc zostały dwie takie sztuki. Tu za 1500 zł taka rozgałęziona z takim pieńkiem. A tutaj te za trójkę. Stare, olbrzymie. Taki bonsai. Te tutaj 1500. Tak wygląda, jakby mało liści było, ale to wiecie, w obiektywie to wygląda, a masa, masa nowych liści tutaj idzie. Tak więc tutaj też idzie do tego bonsaja. Też idą liście, tam jest chyba też jeszcze jeden. Trochę liści zgubiło, jak przyjechał, trochę się obsypało. Teraz idą nowe, to jest ta właśnie za dwójkę taka piękna, piękna oliwka. I tutaj za trójkę taka duża. Te pnie robią najlepsze wrażenie, wiecie, liście jak liście. Tutaj też dochodzą liście i tutaj mamy o te, też idą nowe liście. Tak mówię, w obiektywie to wygląda, jakby prześwity były, ale to naprawdę fajnie zagęszczone są te gałęzie po 1500 zł. I teraz może powinien to na początku powiedzieć, ale zawsze zapominam. Zawsze zapominam. Słuchajcie, jest taki jeden Trachycarpus.
Pień jest olbrzymi, z 2,5 metra ma może więcej. Na pewno może mieć więcej. Zaraz spróbuję zobaczyć, czy mam tutaj przymiar pod ręką. Poczekajcie. No i zobaczcie, tu jest tak o 2,50 matyczka i tam jest jeszcze ze 40 cm, 2,90. 2 metry 90 ten pień ma. Jest już przekorzeniona, po prostu jest przekorzeniona roślina, która powinna iść do ziemi. Jest ta jedna sztuka, gruby, naprawdę gruby, gruby pień. Ja nie jestem w stanie, o zobaczcie tak dłonią kilka razy by trzeba było go objąć, ale też nie będę mierzył obwodu, bo to nie w tym rzecz. I co? To wszystko na ten moment, dlatego że jest przerośnięte i nie ma miejsca na korzenie. Stąd ten wzrost jest taki ograniczony. Ona regularnie była w sprzedaży, takie też, o, w zeszłym roku chociażby, były po 3000 zł. Na ten moment, jeżeli ktoś sobie przyjedzie, sam ją zabierze. Tak więc mówię, około 3 metrów pień, ta korona też ma gdzieś tam około metra, 3-4, jakieś solidne auto, laweta czy cokolwiek, do 5 metrów takie autko i ją zabiera za 1500 zł. <clears throat> Szkoda, żeby zmarniała, a dobrze by było, żeby u kogoś w ogrodzie cieszyła oko. Tak więc na ten moment tak to wszystko się prezentuje. Zapraszam. Z tego co jest, to jeszcze jest co wybrać. Powoli trzeba szykować kolejną jakąś dostawę, kolejne zamówienie, bo tak trzeba. <laughs> Tak więc zapraszam Was. Przez cały czas ktoś tutaj jest na miejscu. Realizowana też jest sprzedaż wysyłkowa na paletach. Tak więc nie ma problemu. No oczywiście za wyjątkiem takich dużych roślin jak te. Tutaj preferowany jakiś odbiór osobisty. Najlepiej odbiór osobisty. Z uwagi na koszty. Tak więc zapraszam, pozdrawiam i czekam tutaj na Was.